Dzień dobry Państwu. Dzisiaj moim gościem jest pani europosłanka Danuta Jazłowiecka, która pracuje w Komisji Zatrudnienia i Polityki Społecznej, a także w Komisji do Spraw Gospodarki Parlamentu Europejskiego. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zacznijmy może od dzisiejszego głosowania, to, które dotyczyło polskich transportowców, no nie tylko polskich, ale w dużej mierze polskich, tak zwany pakiet mobilności. Polska w ciągu tych ostatnich kilkunastu lat stała się potęgą w przewozach, w transporcie. No i to dość długo, zdaje się, kłuło w oczy firmy zachodnioeuropejskie. Czy to jest tak, że Komisja Europejska jest gotowa posunąć się aż do zakwestionowania pewnych wolności przepływu właśnie usług, po to, żeby zagwarantować szeroko rozumianą sprawiedliwość społeczną, której domagają się zachodnie podmioty, zachodnie firmy, zachodnie związki zawodowe. Byliśmy świadkami, pamiętam, to przejdziemy potem jeszcze do rozmowy na temat pracowników delegowanych, ale w pierwszej kadencji byliśmy świadkami wielkiego boju o polskiego hydraulika. Dzisiaj tym symbolem stał się polski, czy też bułgarski, czy rumuński przewoźnik.
Tak, bułgarski, rumuński, polski kierowca, to prawda. I rzeczywiście jest tak, że Europa Centralna i Wschodnia, ale szczególnie Polska, wspaniale wypełniła tę niszę, jaką jest świadczenie usług za granicą. Eksportujemy te usługi na bardzo wysokim poziomie. Nieprawdą jest, że nasi pracownicy są tani, bo nasi pracownicy zarabiają już w sumie tyle samo, co pracownicy lokalni w danej dziedzinie, czy to jest budownictwo, czy to jest transport, ale są bardzo rzetelni, są bardzo solidni. Poza tym kierowcy zachodni pracują tylko w ciągu 5 dni w tygodniu i prowadzą transport tylko z jednego kraju do drugiego, na bazie takich bilateralnych umów. Stąd dla naszych kierowców było szalenie istotne, żebyśmy mogli transport międzynarodowy, bo my obsługujemy na ogół rynek francuski i niemiecki, jadąc przez te dwa kraje co najmniej, a czasami więcej krajów, żeby ten transport międzynarodowy nie był objęty delegowaniem pracowników, dyrektywą o delegowaniu pracowników, bo to jest dyrektywa, która wymusza na firmach olbrzymią biurokrację. Trzeba liczyć każdy dzień, każdą godzinę przepracowaną w danym kraju, dodawać je, sumować, żeby wyliczyć okres, kiedy ci pracownicy, kiedy składki tych pracowników odkładamy w Polsce i tam jest budowana cała historia emerytalna.
A nie odkładamy do innego kraju, do kraju, w którym te usługi są świadczone, gdzie tak naprawdę ci pracownicy musieliby pracować kilka lat, by mogli wejść w system emerytalny i z tego systemu korzystać i gdzie te składki tak naprawdę tylko w jakiejś części zostaną im zwrócone. Nie chcemy, żeby byli poszkodowani, w związku z tym ciągle walczymy o to, żeby to delegowanie było dłuższe, żeby ci pracownicy mogli dłużej pracować za granicą, lepiej zarabiać i jednocześnie te składki i budować sobie tą historię emerytalną w Polsce. I to jest prawda, rzeczywiście w tej kadencji na samym początku komisarz pan Juncker zapowiedział, że będą zmiany, że będzie rewizja delegowania pracowników i że będą zmiany również w transporcie. Objęcie transportu międzynarodowego delegowaniem jest w ogóle absurdalne. To, co myśmy dzisiaj przyjęli, to jest jeden wielki absurd. I to
No właśnie, może wyjaśnimy słuchaczom, co byśmy dzisiaj przyjęli. Czym się charakteryzuje ten tak zwany pakiet mobilności?
Pakiet mobilności to są dwa rozporządzenia i jedna dyrektywa. Dyrektywa dotycząca transportu międzynarodowego, rozporządzenie dotyczące kabotażu, a więc tych usług, które są świadczone w jednym kraju poza Polską dla polskich kierowców.
Czyli ktoś przyjeżdża do Berlina i bierze towar i zawozi do Paryża, czy...
I na przykład nie, kabotaż to jest z Berlina do Drezna. Z Berlina, tak, z Berlina do Kolonii na przykład.
A w jednym kraju.
Natomiast w przypadku i jedno rozporządzenie dotyczące czasu pracy i odpoczynku kierowców. To są trzy takie dokumenty, dlatego nazywane one są pakietem i ze względu na to, że dotyczą one kierowców, pakietem mobilności. Jeżeli chodzi o tą pierwszą dyrektywę, która jest najtrudniejsza do przyjęcia rozwiązań, które zostały zaproponowane, a więc objęcie transportu międzynarodowego, czyli kierowca jedzie z Polski, zawozi towar do Niemiec, z Niemiec przewozi towar do Francji, z Francji przyjeżdża z powrotem do Niemiec, przywozi jakiś towar i wraca do Polski, czy na przykład jedzie jeszcze z Niemiec do Holandii i wraca do Polski. Ten transport międzynarodowy został objęty delegowaniem pracowników, co oznacza, że każda minuta pracownika przepracowana w danym kraju musi być liczona i musi być objęta wszystkimi przepisami dotyczącymi delegowania. Jak mała i średnia firma, która w Polsce, w których w Polsce jest gro prowadzących właśnie ten typ transportu, jest w stanie obliczyć dla każdego kierowcy każdą minutę, którą spędzi w tym czy w innym kraju, by wyliczyć pełen okres delegowania, który pozwala na to, że składki odkładamy w Polsce i że pracownik jest pod polskim prawem, a nie pod prawem francuskim, niemieckim, którego nie zna, który może być oszukany i nie będzie go stać na to, żeby zapłacić tłumacza czy prawnika, który będzie bronił jego praw. Mało tego, w którym będą odkładane jego składki, których nie nazbiera tyle, by móc wejść w system ubezpieczenia emerytalnego i z tego systemu korzystać. I tak jak powiedziałam, te składki mogą być jemu zwrócone, ale nawet nie będą one zwrócone w całości, tylko w części i one będą budowały budżet francuski, budżet niemiecki, więc my się z tym absolutnie nie chcemy zgodzić.
I dzisiaj przyjęliśmy takie rozwiązanie, że w przypadku transportu międzynarodowego na bazie umów bilateralnych, czyli Polska-Niemcy, osobno Polska-Francja, możemy nie obejmować takich transportów delegowaniem.
Czyli wyłączyć.
Ale co to oznacza? To oznacza więcej samochodów na drogach, bo nie łączymy tego, tylko kierowca musi z Niemiec wrócić z powrotem, żeby zawieźć jakiś towar do Francji. Więc więcej tych samochodów na drogach, więcej emisji i więcej pustych przebiegów. I większe, wyższe koszty dla wszystkich obywateli.
Ale tam jeszcze był taki zamiar, żeby w drodze powrotnej nie mógł zabierać towaru, tak? Czy to nie zostało przyjęte?
Na szczęście to nie zostało przyjęte, ale to i tak automatycznie się stanie, dlatego że właśnie dzisiaj ta logistyka, ta praca w kilku krajach pozwalała na dobrą logistykę, żeby nie były puste przewozy, tylko żeby po prostu ładować w różnych miastach i w różnych krajach i wrócić do kraju.
No tak.
Rozporządzenie dotyczące kabotażu skraca okres tego kabotażu. Do tej pory mogły firmy prowadzić ten kabotaż, na przykład te usługi w Niemczech, polskie firmy mogły prowadzić przez 7 dni. W tej chwili będą mogły prowadzić tylko przez 3 dni. Po 3 dniach kierowca musi wrócić do kraju na co najmniej 60 godzin. Nie może w ciągu tych 60 godzin z powrotem wrócić do Niemiec. Może w ciągu tych 60 godzin na przykład pojechać do Francji i świadczyć usługi kabotażowe we Francji, ale nie może wrócić do Niemiec dopiero po 60 godzinach. I firmy po to, żeby zmniejszyć koszty, bardzo często zostawiały samochód w Niemczech albo we Francji, kiedy dojeżdżał tylko kierowca. W dzisiejszym rozwiązaniu firma musi przynajmniej raz na miesiąc ściągnąć z powrotem samochód do kraju i to będzie bardzo restrykcyjnie przestrzegane. Jeżeli chodzi o czas pracy, czyli kolejne rozporządzenie dotyczące kierowców, to jest to rozwiązanie, które zostało przyjęte, to między innymi brak zgody na to, żeby regularne odpoczynki odbywały się w kabinach.
Czyli w hotelu musi być.
Musi w hotelu, gdzie nie ma infrastruktury w Europie, żeby faktycznie po drodze na autostradzie mogli kierowcy zaparkować swój samochód w bezpiecznym miejscu, nie martwić się o to, że towar zostanie ukradziony, spalony czy cokolwiek, czy zniszczony.
Bo dlatego się gromadzili często razem na postojach, żeby się chronić.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Mało tego, te kabiny w tej chwili polscy kierowcy mają, jeżdżą samochodami wyposażonymi w luksusowe kabiny, dlatego że 10 lat temu, ponad 10 lat temu właśnie Francja i Niemcy, kraje, które produkują te samochody, wymusiły na Komisji Europejskiej, żeby wprowadzić zasadę, że wszystkie nowe samochody muszą posiadać taką kabinę po to, żeby kierowcy mieli wygodę odpoczynku.
Prowadziły takie
Dzisiaj zabraniają im odpoczywać. Dzisiaj mówią, że niech kierowca jedzie do hotelu, gdzie w hotelu czasami śpi w sześcioosobowym pokoju, w którym jedni chrapią, inni nie śpią, jeszcze inni palą papierosy i on po czymś takim ma być bardziej wypoczęty niż po spaniu w tej kabinie, gdzie kierowca jeszcze w tym hotelu się cały czas martwi, czy mu czasem ktoś nie zniszczy towaru, który ma w samochodzie, czy nie spali samochodu. Mało tego, bardzo często te hotele są oddalone o 50 kilometrów.
kilometrów od Autostrada.
Więc jeżeli coś się stanie z samochodem, ten kierowca nie jest w stanie zdążyć, żeby zabezpieczyć inne samochody, na przykład na wypadek pożaru.
Jakie są dalsze losy tej legislacji? Bo europejska legislacja tworzy się w dosyć skomplikowany sposób, prawda? Nie wystarczy tylko głosowanie w parlamencie. Co dalej z tym pakietem mobilności?
Tak, tak naprawdę dzisiaj parlament dał mandat Parlamentowi Europejskiemu, posłom Parlamentu Europejskiego do prowadzenia negocjacji z Radą, a więc z zespołem ministrów wszystkich krajów członkowskich i z Komisją Europejską. I te negocjacje mają przynieść ostateczne rozwiązanie, które będzie wprowadzone. Nie wiemy, czy natychmiast, czy będzie jakiś okres przygotowawczy. Najprawdopodobniej będzie to wprowadzone natychmiast, ponieważ tak strasznie dużo emocji towarzyszy pracy nad tym dokumentem, tak strasznie dużo populizmu i protekcjonizmu, że najprawdopodobniej będzie on natychmiast wdrażany, co będzie z olbrzymią konsekwencją i bardzo niedobrą konsekwencją dla całej Europy, bo to nie są przepisy tylko przeciwko nam, to są przepisy przeciwko całej Europie, a przede wszystkim przeciwko obywatelom, bo to obywatele będą ponosili najwyższe koszty tego transportu w każdym jednym zakupie, którego dokonają, bo wszystko to jest transportowane. I po tych negocjacjach liczymy na to, chociaż ja przyznam się, że już przestałam liczyć na to, że nasz rząd będzie umiał zbudować większość do negocjacji, które zmienią, poprawią te zapisy, które wyszły z Parlamentu Europejskiego, tym bardziej, że do tej pory trwają prace w Radzie i niestety nasz rząd buduje tylko mniejszość sprzeciwiającą się zapisom, ale nie proponuje żadnych rozwiązań.
Większość.
Wiemy doskonale, że praca w instytucjach Unii Europejskiej polega na negocjacjach, polega na przygotowaniu kompromisu, przygotowaniu jakichś rozwiązań, a nie tylko obracaniu się i stawianiu weta.
Czyli to będzie ostatnia szansa dla polskiego rządu, żeby jeszcze się mógł wykazać ewentualnie w czasie tych negocjacji. Natomiast to dzisiejsze głosowanie pokazało, taka była jakby stała większość, 400 mniej więcej głosów za tym pakietem mobilności, 200 przeciwko i to w zasadzie był podział na starą Europę i nową. Czy nie sądzi pani, że to może wywołać trwałe polityczne skutki, zmniejszając jakby poparcie dla idei Unii Europejskiej w krajach środkowej i wschodniej Europy?
Znaczy, ja obserwuję to już od ponad 7 lat, bo 7 lat temu zajmowałam się wdrażaniem delegowania pracowników, że tych emocji zawsze było bardzo dużo i tego populizmu i tego protekcjonizmu było bardzo dużo, ale widać, że nie umieliśmy tego zahamować i że te podziały są coraz głębsze, coraz większe i one pozostaną tak głębokie.
To jest bardzo niepokojące, ponieważ bardzo trudno w tej chwili pracuje się nad każdym dokumentem, nawet jeżeli to są jakieś łatwiejsze dokumenty. Rzeczywiście te różnice były duże, chociaż muszę zwrócić uwagę na jedno, że w przypadku dyrektywy dotyczącej transportu międzynarodowego te różnice było tylko 15 głosów różnicy, czyli świadczy to o tym, że rzeczywiście te rozwiązania są najbardziej kontrowersyjne dla posłów tutaj pracujących w Parlamencie Europejskim.
W ostatecznym głosowaniu.
Zabrakło nam dyskusji. Ja zauważyłam to, że dzisiaj posłowie nie chcą słuchać ekspertów, nie chcą przyglądać się danym, nie chcą analizować tych danych i nie chcą rozmawiać z przedstawicielami środowisk, dla których przygotowujemy prawo. I to jest bardzo niebezpieczne, bo tak naprawdę tylko wsłuchują się w populizm i chcą być lepsi niż najlepsi populiści. Dzisiejszy przykład jest przykładem tego, że posłowie lewej strony Parlamentu Europejskiego, Europy Zachodniej są mistrzami, jeżeli chodzi o populizm i o protekcjonizm. I ja mam nadzieję, że następna kadencja jednak przyniesie posłów, którzy będą bardziej zrównoważeni, będą bardziej odpowiedzialni i bardziej solidarni w tej swojej pracy.
Chociaż wszystko wskazuje na to, że nie będzie Anglików, którzy wnosili trochę zdrowego rozsądku do tego typu podejścia.
Ja myślę, że w Parlamencie Europejskim jestem osobą, która najbardziej z tego powodu cierpi, bo rzeczywiście praca w Komisji Zatrudnienia i Polityki Społecznej była tak mocno skoncentrowana na porządkowaniu starego prawa, starych różnych rozwiązań i wprowadzaniu zupełnie irracjonalnej polityki społecznej, niemożliwej do wdrażania przez państwa członkowskie. Natomiast Anglicy zawsze mieli bardzo dużo, Anglicy i Niemcy mieli zawsze bardzo dużo rozsądku i czasami udawało się z nimi wygrywać różne rzeczy.
Stopowali.
Często może nie, czasami przegrywaliśmy, często wygrywaliśmy różne rzeczy, więc w tej chwili zostali tylko Niemcy, którzy w tej chwili widzę, że też zaczynają być irracjonalni. Być może to jest efekt kampanii, być może tak, być może to jest powód, że te ich zachowania dzisiaj też są irracjonalne.
Przedwyborczy. Pani poseł, pani nie kandyduje w tych wyborach do Parlamentu Europejskiego.
Nie, nie kandyduję.
Jak dalej pani widzi swoją przyszłość polityczną?
Polityczną, no trudno mi jest powiedzieć, my tak naprawdę doskonale wiemy, że nie zawsze my decydujemy o tym, jak wygląda nasza przyszłość polityczna, decydują o tym liderzy polityczni. Natomiast ponieważ przez całe życie zawodowe zajmowałam się i wspierałam ludzi młodych, myślę, że w tym kierunku będę chciała się realizować. Parlament Europejski daje nieprawdopodobne możliwości samego rozwoju, poznawania różnych programów, projektów, rozwiązań i chciałabym to po prostu przeszczepiać w moim regionie.
Czyli województwo opolskie będzie miało w pani orędownika dalszych działań prospołecznych i prorozwojowych.
Mam taką nadzieję.
Dziękuję bardzo. Moim gościem była dzisiaj pani posłanka do Parlamentu Europejskiego Danuta Jazłowiecka.
Dziękuję. Ja z kolei panu posłowi życzę wygranej, bo osoby, które zajmują się środowiskiem, sprawami, które też tutaj nie są łatwe, są szalenie tu w parlamencie potrzebne.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.